Sklep z papugami. No i co, słuchaj, to ja dzisiaj dzionek spędzam cały w aucie i patrz, na co się zbiera. Czajcie tą chmurę? Stąd. Tam się zaczyna zawijać. Będziemy obserwować, jak ona się... Słyszyta? Albo tamtą taką mgłę widzicie już? Tam taką mgłę, góry za mgłą. To znaczy, że tam już pada deszcz. Tutaj jeszcze jest inaczej. I tak to się zmienia. Taka chmura, patrz ta. Normalnie i szok, czaj ta. No, tam już grubo na Austrii. Czaj ta to? Zrobimy zbliżenie. Takie coś, ej, cała góra zakryta, nie? Ale to telefon tego nie oddaje, to byście musieli widzieć na żywca, jak to wygląda. O kurde, nie chciałbym być tam teraz. Tam musi być, słuchaj, ta Saigon konkretny. I takie coś już będzie do jutra. O, teraz się błyskło. Konkretnie, ej. Szok, co się tutaj dzieje, ej, tajfun. Autem całe rzuca. Normalnie tajfun. Patrz ta, tutaj już tych gór nie widać w ogóle. Ja pindole, ale się, słuchaj, ta rozpadało. I dalej leje i leje i nie przestaje, słuchaj ta. No dobrze, słuchaj, to ja akurat wstałem. Pogoda lepsza niż wczoraj, bo wczoraj to lało chyba o 22 albo 23, słuchaj, też czymś padać przestało. Także lecimy gdzieś na łajzy. Obadać jakieś górki, pagórki. No, tyle w temacie. Widzimy się na trasie. Jak mówili w pogodzie, tak i jest, słuchaj ta. Było słońce, a dzisiaj leje deszcz. Aż pod samym Monachium, słuchaj ta. Wszędzie leje deszcz. Już w tych górach to już nawet nie mówię, jak tam leje deszcz, bo tam to już w ogóle jakieś nieporozumienie. Ale jest tylko Monachium. Słuchaj, ta idę swoje bajoro tutaj zbadać. No tutaj zawsze przyjeżdżałem się kąpać. Zobaczymy, jak tutaj się pozmieniało, co pobudowali itp. itd., bo już dawno mnie tutaj nie było. No, także lecimy. Tak to z góry wygląda. Szkoda, że, słuchaj, ta słońca nie ma, to byście dopiero widzieli, jakie to jest błękitne całe.
Tutaj wszystko fajnie jest, grille se można robić, rozumiecie, o co chodzi, tylko patrz na tą wodę. A jak jest pochmurno, a jak słońce świeci, ludzie, jaki to jest kolor normalnie. Niesamowity. Problemem są tutaj, słuchaj, ta inwazja mrówek. Patrz ta. Tutaj wszędzie można się rozbijać. Tutaj wejście do wody. Zarąbiste. No. Tylko żeby tych mrówek tutaj nie było tyle, nie? To by było w ogóle git. Czyli żwir tutaj cały czas wydobywają. Ja myślałem kiedyś, że ta fabryczka już przestała działać, ale nie. Nie wiem, kurde, czy się nie wykąpać czasem, słuchaj to. Bym się chętnie sam dzisiaj nawet pokąpał w takiej pogodzie. Bo wiecie, zimno nie jest. Dobra. Jak będę miał wenę, to przyjadę się, słuchaj, ta pokąpać, bo jeszcze muszę jechać do jednego urzędu. Temat ogarnąć i tego. No i zobaczymy, jak będzie. Ale najpierw muszę to sprawdzić i ogarnąć temat. Czy to tak wszystko, słuchaj, ta poogradzane tutaj? Tutaj widzę, płot rozwalili. Nie wiem, z jakiej paki. Płot wstawili i to mnie interesuje zobaczyć, co tutaj się dzieje, bo oni to bo faktycznie, słuchaj, ta pozagradzali. Tutaj nie wiadomo czemu, ale tutaj jest otwarcie. Tutaj jest otwarte, a tutaj jest też otwarte, czyli tu się przechodzi przez... Czyli tu można śmiało przejść, słuchaj to. Także ja nie wiem, czy tam można dalej iść. Bo ogólnie to moja baza znajduje się tam. Naszych tych nie ma. Złomiarzy nie ma. Patrz to, ile by mieli sprzętu. Złomiarze. Ta taśma chyba też nie działa. Ale tutaj też mi się wydaje, że już chyba wchodzić nie można, no ale co, drzwi są otwarte. Także nie wiem. Ale tutaj ktoś se wstawił ławeczkę.
No, musiałem trochę nagrać tego, słuchaj, ta żelaznego ptaka. O, ławeczka tutaj jest. Patrz, jakie mam bajory ładne. Normalnie szok. Ciekawe, jaka woda, aż sprawdzę. Czy warto wchodzić, czy nie warto. Cieplutka. Tutaj woda to jest elegancka. To nie to, słuchaj, co tam w Łabędzim Jeziorze. Tu coś się leje, słuchaj, to chyba wodę odprowadzają. No a jak? Wypompowywują z tamtego zbiornika, co tam jest, ale ja tam nie będę szedł. Wodę wypompowywują i tutaj wlewają. Aha, czyli tak to wygląda. No dobra, lecę dalej, obejdę to tak trochę. Tam bardziej naokoło i lecę do mojego diliżansu. Muszę jechać dalej. Pojechał. Są kible, są parkingi, ale nie ma gratisowego neta. I to jest do dupy. A tam, gdzie byłem w górach, gratisowy internet, dwie sieciówki, po prostu luksio. Znalazłem tego typa. To wbijamy tam. No ogólnie to tak to się prezentuje, słuchaj to. A czy tutaj ktoś mieszka? Nie mam zielonego pojęcia. No nic, będziemy monitorować ten namiot. No bo tak. Ale żeby wykolejony ktoś tutaj mieszkał? Nie wiem. Nie wiem, czy tutaj ktoś by wykolejony mieszkał. W sumie no ma gratisową kąpiel, nie? No ale tutaj spory kawałek jest do jakiegokolwiek miasta.
No nic, będziemy to monitorować. Słuchaj, to na Austrii jestem. Gadam, pluję. Zajadam się swoimi Dickmansami. Przyjechałem na Austrię się zatankować. A ja powiem wam, że ten kraj to jest w ogóle kosmos. Nie chciałbym w Austrii żyć. Wyjechać i wyjechać. Naprawdę. Kosmiczny kraj, słuchaj, ta ich mentalność to... A już nie mówię o tych szwajcarskich, o Szwajcarach to już w ogóle jest kosmos. Naprawdę. Te Dickmany takie zarąbiste są. Są jedyne tylko w Austrii takie mogę dostać. Cisnę z powrotem. Lecę na Monachium. No. Potem zobaczymy, co dalej. Ścigają mnie, słuchaj, z tego Cottbus. Czas mnie ściga. Nie ma lekko. Na przejściu wiadomo jakim tutaj nie ma nikogo. Jadę tutaj chyba nie wiem, który raz. Nie ma nikogo. Nie stoją. To nie wiem, jak to wszystko działa. Ponoć mieli wyłapywać wszystkich. Belgia, Luksemburg, nikogo nie było. Luksemburg, Niemcy, nie. Belgia, Niemcy, nie było nikogo i potem byłem w Belgii, no, Niemcy, Belgia, nie było nikogo. Z Belgii wjeżdżałem do Luksemburga, no to no tam nie ma też nikogo. Ale jak z Luksemburga wyjeżdżałem na Niemcy, to już byli. No. Także tak to działa. Jakoś dziwnie jadę. Muszę na CPN podjechać. Będę jechał, to wam nagram, czy ktoś stoi, czy kogoś nie ma. No. Zarąbiste Dickmansy. Zjadłem wszystko. To jest jedyna rzecz chyba na świecie, z którą bym się z nikim nie podzielił. Naprawdę. Moje ulubione Dickmansy. Tylko w Austrii je dostaniesz. Nie no, patrz to, słuchaj, to jakie wypasione Ferrarka. Choby w Monako, patrz to. Zobacz to na te zaciski tutaj, to już w ogóle jakiś wypas, te zaciski. Nie no, piękne autko. Jeszcze mnie, słuchaj, to chciała zaatakować jakaś menda latająca. Masakra, słuchaj, to co się dzieje z tymi owadami, gębę mi prawie utegowały. Uwaliły, ale by był jazz. Dobrze, że się popatrzałem, ty, bo jakby się nie popatrzał, to by mnie już uwaliła. Ale jazz.
Słuchaj, tam w tych sklepach puszczają tą muzę, nie? Ale taka padliniarska muzyka, jakaś Britney Spears i takie pierdoły, nie? Nikt już tego syfu nie kupuje, to słuchaj, ta sklepy pokupywały prawa autorskie. Patrz ta, słuchaj, to tutaj nie ma takich parówek jak u nas w Polsce. Folie pakowane tylko są takie, nie? A tutaj znowu tak hermetycznie są pakowane. Także jakaś tam kiełbasa czy coś, to słuchaj, to też sobie można ugotować co jakiś czas. A tak to normalne jakieś tam wędliny te śmieszne, chemiczne, słuchaj ta. Ale o, co to jest? Metka to jest chyba metka. A tak poza tym to co? To wszystko podobnie jak u nas, ale u nas lepsze. O, dzisiaj się wyrobiłem, słuchaj, ta w 11 euro. Zaraz wrócę do dyliżansu, słuchaj, to wam pokażę, co kupiłem. Nic specjalnego, ale czosnek musi być. Czosnek musi być, bo mi się skończył. A zapuszczam, wiadomo co, pióra, więc trzeba dużo czosnku konsumować. Dużo siary, to znaczy dużo czosnku. Pazury i pióra rosną na potęgę. Nawet nieboszczykom, słuchaj, ta po śmierci w trumnie. Znowu podjeżdżają.
Im Moment Tobias Steiner.
Ale poszedł ładnie, co? Następne lecą.
Bekommt auch schon angezeigt, Vorsprung. Mehr als fest.
Ja nawet nie wiedziałem, że takie coś tutaj jest. To przypadkowo, słuchaj, to.
Battlen sich.
Z leksza, słuchaj, to tutaj takie błoto, ale pójdę to zobaczyć z drugiej strony. Słuchaj, tam ogólnie to bym tutaj posiedział, ale to jest takie błocisko, że w ogóle porażka, nie? Tego będę się stąd, słuchaj, tam zmywał, bo grubo po prostu. Za duże błoto.
Następny wyścig się szykuje.
Wie sieht da so ein Bike-Setting jetzt aus?
Już się zaczynają ustawiać na tor.
Tauschen wir, weil, ja, wenn man einfach das Motorrad sauber hat,
Ale mają łebki, słuchaj, ta zajawkę, szok, co?
Was locker oder kaputt Außerdem hat man das Bike wieder clean und fresh, überall Grip, richtig schnell draufgekommen und
Drogi sport.
Kurzen Abreißer runter. Blanker
Dobra, słuchaj, ta spadam stąd, same te pierdziuchy, mokro, śmierdzi benzyną spaloną i to nawet nie taka zwykła benzyna, na jakimś oleju zmieszanym, no tak wali, że szok. Fajna, słuchaj, ta zajawka, byłbym tutaj, nie? Coś bym ponagrywał jeszcze, ale słuchaj, ta no jest tak mokro, deszczysko, błoto, że po prostu zrywam się stąd, nie?